I zgodnie z upoważnieniem pana przewodniczącego otwieram obrady szóstej sesji Rady Miejskiej w Świętochłowicach, zwołanej w trybie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy o samorządzie gminnym na wniosek prezydenta miasta i stwierdzam, zgodnie z listą obecności, że w posiedzeniu uczestniczy dwudziestu radnych, co wobec ustawowego składu Rady wynoszącego dwudziestu jeden radnych stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych decyzji. Oczywiście serdecznie witam Wysoką Radę, pana zastępcę oraz mieszkańców miasta i szanownych gości. Punkt drugi dzisiejszej sesji to przystąpienie do przedstawienia porządku obrad. Ja już mam. Wysoka Rado, pozwolę sobie odczytać porządek obrad sesji Rady Miejskiej w Świętochłowicach. Punkt pierwszy to otwarcie sesji i stwierdzenie jej prawomocności. Punkt drugi przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer cztery przez siedemnaście przez czternaście Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące czternastego roku w sprawie uchwalenia budżetu miasta Świętochłowice na dwa tysiące piętnasty rok. Punkt czwarty to podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer cztery przez osiemnaście przez czternaście Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące czternastego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta Świętochłowice na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Punkt piąty podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer pięć przez trzydzieści sześć przez jedenaście Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia szesnastego lutego dwa tysiące jedenastego roku w sprawie określenia warunków i trybu finansowania rozwoju sportu w mieście Świętochłowice. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer szesnaście przez sto dziewięćdziesiąt dziewięć przez dwanaście Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwunastego roku w sprawie nadania statutu Ośrodkowi Pomocy Społecznej w Świętochłowicach. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie powołania Miejskiej Rady Seniorów w Świętochłowicach. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie określenia kryteriów naboru do publicznych przedszkoli prowadzonych przez miasto Świętochłowice na rok szkolny dwa tysiące piętnaście szesnaście na drugim etapie postępowania rekrutacyjnego oraz dokumentów niezbędnych do potwierdzenia, do potwierdzania tych kryteriów. Punkt dziewiąty sesji to będzie podjęcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia wysokości stawki tej opłaty. Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia planów pracy Komisji Stałych Rady Miejskiej w Świętochłowicach na dwa tysiące piętnasty rok. Punkt jedenasty. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działania dyrektora Centrum Kultury Śląskiej w Świętochłowicach. Punkt dwunasty sesji. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi mieszkańca na działania prezydenta miasta Świętochłowice. Punkt trzynasty. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Świętochłowicach. Punkt czternasty. Zamknięcie sesji.
Szanowni Państwo, czy ktoś z radnych ma jakieś wnioski bądź uwagi do porządku obrad? Pytam również przedstawicieli wnioskodawcy, czyli pana prezydenta. Proszę uprzejmie, pan prezydent Korman.
Wysoka Rado, uprzejmie proszę o rozszerzenie porządku obrad o jeden punkt, mianowicie o punkt dotyczący przyjęcia uchwały Rady Miejskiej w Świętochłowicach w sprawie określenia zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych realizowanych przez miasto Świętochłowice w roku dwa tysiące piętnastym.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Czy ktoś z radnych bądź przedstawicieli wnioskodawców ma jeszcze jakieś uwagi dotyczące porządku obrad? Nie widzę, w związku z czym proponuję, abyśmy przystąpili do głosowania nad rozszerzeniem porządku obrad zgodnie z wnioskiem pana prezydenta. Zarządzam w tej chwili głosowanie nad rozszerzeniem porządku obrad. Kto jest za rozszerzeniem porządku obrad o daną uchwałę? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Miejska wyraziła zgodę na wprowadzenie do porządku obrad projektu uchwały w sprawie określenia zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz wysokości środków P F R O N realizowanych przez miasto Świętochłowice w roku dwa tysiące piętnastym. Proponuję Wysokiej Radzie, abyśmy umieścili ten punkt porządku sesji w punkcie czternastym. Ten sam punkt zakończenie sesji otrzyma numer piętnasty. Czy Wysoka Rada życzy sobie, abym odczytał znowelizowany porządek obrad? W związku z czym przystępujemy. Uznaję oczywiście ten punkt porządku obrad za zamknięty i równocześnie punkty pierwszy i drugi za zrealizowane, w związku z czym przystępujemy do podejmowania uchwał. Punktem trzecim dzisiejszej sesji jest przystąpienie do podjęcia uchwały w sprawie zmiany uchwały numer cztery przez siedemnaście przez czternaście Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące czternastego roku w sprawie uchwalenia budżetu miasta Świętochłowice na dwa tysiące piętnasty rok. Pani skarbnik Agata Ślęzak już jest na swoim miejscu, pan przewodniczący również, w związku z czym oddaję prowadzenie sesji.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Projekt uchwały Rady Miejskiej sporządzono w związku z koniecznością zwiększenia planu dochodów, przychodów oraz wydatków w budżecie miasta na dwa tysiące piętnasty rok. Zwiększenie planów dochodów nastąpiło o kwotę milion trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych w związku z możliwością otrzymania środków w kwocie dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia dwa złote z Unii Europejskiej w formie dotacji celowej na realizację projektu pod nazwą Zintegrowane podejście do obszarów funkcjonalnych, w kwocie czterdziestu jeden tysięcy z tytułu zwrotu podatku V A T, w kwocie siedem tysięcy sześćset czterdzieści pięć z Unii Europejskiej w formie dotacji celowej na realizację projektu Mój Potencjał, w kwocie trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden złotych tytułem zwrotu środków, y, y, wynikających z rozliczenia wydatków z lat ubiegłych przez Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej, kwotę trzech tysięcy złotych z tytułu uzyskania nieplanowanych dochodów z kosztów egzekucyjnych z mandatów nałożonych przez Straż Miejską, pięćset tysięcy złotych zgodnie z informacją z Ministerstwa Finansów o wyższych udziałach w podatku dochodowym od osób fizycznych, o kwotę czterystu sześćdziesięciu tysięcy z wpływów z tytułu odsetek i podatku od nieruchomości od osób prawnych, o kwotę dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych zgodnie z informacją z Ministerstwa Finansów o wyższych kwotach subwencji oświatowej dla gminy i powiatu oraz subwencji równoważącej dla powiatu. Zmniejszenie planu dochodów następuje o kwotę trzydzieści tysięcy trzysta dwanaście złotych i wynika z otrzymania wyższej dotacji na realizację projektu Kompas w dwa tysiące czternastym roku, w związku z czym następuje korekta planu dochodów i planu przychodów w roku dwa tysiące piętnastym. Zwiększenie planu przychodów następuje w wyniku zwiększenia planu wydatków na realizację projektów realizowanych przez Powiatowy Urząd Pracy, Centrum Integracji Społecznej i Ośrodek Pomocy Społecznej, które sfinansowane zostaną z wolnych środków, o których mowa w artykule dwieście siedemnaście ustęp dwa punkt szósty ustawy o finansach publicznych w łącznej kwocie sto osiemdziesiąt sześć tysięcy dwieście trzydzieści dwa złote. Zwiększenie planu wydatków następuje o kwotę dwa miliony dwieście dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt siedem złotych i następuje w związku z realizacją projektu pod nazwą Zintegrowane podejście do obszarów funkcjonalnych w kwocie dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia dwa złote, przekazaniem do budżetu wojewody śląskiego zwrotu dotacji w wysokości trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden złotych, zabezpieczeniem środków na wydatki bieżące w Urzędzie Miejskim w wysokości trzysta dwadzieścia tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych, uzyskaniem dodatkowych dochodów na zakup materiałów eksploatacyjnych do drukarek Straży Miejskiej w kwocie trzech tysięcy złotych, wniesieniem wkładów do Szpitala Powiatowego w kwocie sześćset dwadzieścia pięć tysięcy złotych, kontynuacją realizacji projektu pod nazwą Centrum Integracji Społecznej w Świętochłowicach Nowe szanse i możliwości w kwocie dwadzieścia tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych, kontynuacją realizacji przez O P S projektu Kompas w wysokości dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset czterdzieści jeden złotych, realizacją przez Powiatowy Urząd Pracy projektu Mój Potencjał w kwocie pięćdziesiąt tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt pięć złotych, koniecznością utrzymania terenów zieleni miejskich przejętych od M P G L-u i wszczęciem procedury przetargowej w wysokości czterysta trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset złotych oraz zabezpieczeniem środków na zapłatę za odbiór odpadów komunalnych z terenu miasta w kwocie czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Dodatkowo zaproponowano zmniejszenie planu wydatków bieżących łącznie o kwotę siedemset czterdzieści pięć tysięcy złotych oraz zaproponowano zmianę klasyfikacji budżetowej w planie wydatków. W związku z powyższymi zmianami w planie dochodów i wydatków budżetowych nastąpiło również uaktualnienie planu przychodów oraz źródeł pokrycia deficytu, które przedstawione są w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Dziękuję. Proszę Wysoką Radę o podjęcie uchwały.
Dziękujemy bardzo pani skarbnik. Serdecznie witam Państwa. Komisja Stała Rady Miejskiej pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Bardzo prosimy, pan radny Rafał Świerk.
Wysoka Rado, ja tylko chciałem jeszcze w kwestii formalnej. Myślę, że wniesienie tego punktu do porządku obrad, który pan prezydent wniósł, jest za zgodą twórcy dzisiejszej sesji, czyli pana prezydenta, tak? Tak? Dobrze. Teraz mam pytania do budżetu. Rozdział siedemdziesiąt pięć sześćset piętnaście. Skąd się wzięła kwota czterysta sześćdziesiąt tysięcy? Czy dotyczy podatku od nieruchomości, czy jakiegoś konkretnego podmiotu? I dlaczego nie była wprowadzona w budżet na etapie tworzenia go nie tak dawno? Drugi punkt, trzysta dwadzieścia tysięcy na urząd. Konkretnie na jakie wydatki urzędu, jeżeli można by to było jakoś skonkretyzować? Czy w marcu już brakuje pieniędzy? Czy nie lepiej z tego tytułu uzupełnić plany finansowe szkół? Trzeci punkt, sześćset dwadzieścia pięć tysięcy wkładu do szpitala i zmniejszenie wydatków bieżących siedemset dwadzieścia pięć tysięcy. Po co to jest robione i gdzie poszła różnica stu tysięcy wynikająca z tej różnicy? I czwarte pytanie, czterysta sześćdziesiąt tysięcy na usuwanie odpadów. Dlaczego i czy nie przypadkiem dlatego, że przesunęliście Państwo płatności ze śmieci z poprzedniego roku na rok bieżący i zabrakło planu? Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu radnemu. Prosimy bardzo pani skarbnik.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Pierwsza pozycja związana jest z kwotą czterysta sześćdziesiąt tysięcy. Są to wpływy z podatku rolnego, leśnego od osób prawnych. Wprowadzenie tej kwoty po stronie dochodów wynika z wniosku złożonego przez pana naczelnika Wydziału Podatków i Egzekucji Administracyjnej, ponieważ przeanalizował dokładnie wszystkie czynności egzekucyjne prowadzone w zakresie osób prawnych i na tej podstawie został stworzony odpo-, złożony odpowiedni wniosek. Druga sprawa dotyczyła Urzędu Miejskiego. Zwiększenie Kwoty o, dla Urzędu Miejskiego. Otóż, Szanowni Państwo, sytuacja wygląda na chwilę obecną w ten sposób, że wojewoda śląski zmniejszył dotację dla urzędu, dotację celową na bieżące funkcjonowanie, finansowanie urzędu. I ta dotacja została, ta kwota została zmniejszona zarządzeniem prezydenta miasta, w związku z czym celem uzupełnienia tych braków, które nastąpiły w związku ze zmniejszeniem dotacji, zostały uzupełnione w tej uchwale. Niemniej jednak pragnę Państwa zapewnić, że będziemy wyjaśniać z wojewodą śląskim, dlaczego w stosunku do pierwszego projektu zmniejszył nam dotację celową na finansowanie i funkcjonowanie Urzędu Miejskiego, który realizuje również zadania nałożone przez Urząd Wojewódzki. Kolejna pozycja dotyczy szpitala. Jeżeli chodzi o szpitale ogólne, kwota siedemset czterdzieści pięć tysięcy złotych została zdjęta, można powiedzieć, z dopłat do szpitala, które stanowią wydatek bieżący i została przesunięta na wydatki majątkowe na szpitale. Różnica wynika po prostu z konieczności zbilansowania uchwały budżetowej. I odpady. Tutaj może głos oddam panu prezydentowi Karczowi w zakresie odpadów.
Bardzo prosimy, bardzo prosimy pana prezydenta.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, no jak już kiedyś mówiłem na jednej z sesji, faktycznie jest tak, że ten proces opłacania, ponoszenia przez gminę kosztów odbioru i zagospodarowania odpadów jest jakby ciągły, to znaczy faktury za odbiór są miesięczne, faktury za zagospodarowanie są kwartalne. W miesiącu kwietniu następuje rozliczenie wydatków za zagospodarowanie odpadów, które wykonuje Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Świętochłowicach. No i faktycznie jest tak, że część płatności, bo na przykład faktura za listopad wystawiona jest pierwszego grudnia, ma trzydziestodniowy termin płatności i płacona jest w styczniu, podobnie za grudzień. Natomiast pamiętajmy, że też jesteśmy na etapie nowego przetargu i, i, i na odbiór odpadów wpłynęła jedna oferta przedsiębiorstwa, Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej ze Świętochłowic w konsorcjum z firmą P U K. Tutaj trochę koszty odbioru wzrastają. Między innymi to jest ta, ta zmiana, która w budżecie jest wprowadzana. Natomiast chciałem zaznaczyć i to podkreślić, że koszty opłaty śmieciowej dla mieszkańców w żaden sposób z tego tytułu nie wzrosną. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo pierwszemu zastępcy. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Dziękuję bardzo. Nie widzę. Przystępujemy do podjęcia uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Dziękuję, nie widzę. Kto się wstrzymał? Mhm. Dziękuję bardzo.
Stwierdzam podjęcie uchwały stosunkiem głosów czternaście za, przeciw zero, wstrzymało się siedmiu radnych. Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr cztery łamane przez osiemnaście przez czternaście Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące czternastego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Pani skarbnik już do nas.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Projekt zmiany wieloletniej prognozy finansowej związany jest z uaktualnieniem limitu wydatków na rok bieżący. Po pierwsze, aktualizacji podlega program pod nazwą Zintegrowane podejście do problemów obszarów funkcjonalnych na przykładzie Chorzowa, Rudy Śląskiej, Świętochłowic. Jest to pozycja jedenasta. Programu pod nazwą Kompas, programu Potencjał oraz programu pod nazwą Centrum Integracji Społecznej w Świętochłowicach – Nowe szanse i możliwości. Projekt tej uchwały jest konsekwencją poprzednio podjętej uchwały budżetowej. Proszę Wysoką Radę o podjęcie uchwały.
Dziękujemy bardzo pani skarbnik. Komisje Stałe Rady Miejskiej pozytywnie zaopiniowały przedmiotowy projekt uchwały. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Dziękuję. Nie widzę. Przystępujemy do podejmowania uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Tak? Dziękuję. Szanowni radni, kto jest przeciw? Dziękuję, nie widzę. Kto się wstrzymał? Mhm. Dziękuję. Stwierdzam podjęcie uchwały stosunkiem głosów za szesnaście, przeciw nie było głosów, wstrzymało się pięciu radnych. Dziękuję Państwu za głosowanie i przechodzimy do punktu piątego porządku obrad, którym jest rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr pięć łamane przez trzydzieści sześć łamane przez jedenaście Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia szesnastego lutego dwa tysiące jedenastego roku w sprawie określenia warunków i trybu finansowania rozwoju sportu w mieście. Pana, pana wiceprezydenta, tak? Bardzo prosimy pana wiceprezydenta o przedstawienie projektu uchwały.
Wysoka Rado, Państwo Przewodniczący, uprzejmie proszę o przyjęcie uchwały Rady Miejskiej w Świętochłowicach w sprawie zmiany uchwały nr pięć łamane przez trzydzieści sześć łamane przez jedenaście Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia szesnastego lutego dwa tysiące jedenastego roku w sprawie określenia warunku i trybu finansowania rozwoju sportu w mieście Świętochłowice. Na podstawie aktów prawnych wymienionych w preambule Rada Miejska w Świętochłowicach uchwala co następuje. W uchwale nr pięć łamane przez trzydzieści sześć przez jedenaście Rady Miejskiej w Świętochłowicach z dnia szesnastego lutego dwa tysiące jedenastego roku w sprawie określenia warunku i trybu finansowania rozwoju sportu w mieście Świętochłowice wprowadza się następujące zmiany.
Paragraf drugi, ustęp trzeci otrzymuje następujące brzmienie. Nie będę Państwu czytał treści tego paragrafu, natomiast powiem o przedmiocie tych zmian. Do, został rozszerzony katalog, a może bardziej powiedzieć doprecyzowany katalog kosztów, które mogą być finansowane z dotacji na podstawie uchwały w sprawie warunków i trybu finansowania rozwoju sportu w mieście. W obowiązującej uchwale mieliśmy sześć takich punktów, natomiast w praktyce stosowania tej uchwały również jak gdyby na wnioski klubów doprecyzowujemy ten katalog kosztów, rozszerzamy go do, do czternastu pozycji. Ponadto precyzujemy, jaka może być, jaki procentowy udział kosztów obsługi księgowej udzielonej dotacji może być oraz określamy koszty niekwalifikowane, czyli takie, które nie mogą być finansowane z przyznanej dotacji. Uprzejmie proszę o podjęcie uchwały.
Dziękujemy bardzo panu wiceprezydentowi. Komisje Stałe Rady Miejskiej, Rada Sportu w Świętochłowicach oraz Miejska Rada Działalności Pożytku Publicznego pozytywnie zaopiniowały przedmiotowy projekt uchwały. I przechodzimy do dyskusji w sprawie projektu uchwały. Pozwólcie Państwo, że z miejsca tutaj, Szanowni mieszkańcy, Wysoka Rado, Panie Prezydencie, w imieniu Klubu i Sprawiedliwości chciałem zgłosić następujący wniosek. To, co rozmawialiśmy już wstępnie na komisjach, myślę, że było przedmiotem jakichś wyjaśnień. Natomiast, żeby była jasność, Klub Prawa i Sprawiedliwości nie ma nic przeciwko rozszerzaniu tutaj niektórych uprawnień, tak, niektórych możliwości, jeśli chodzi o kluby sportowe. Ogólnie jesteśmy za sportem, żeby to było jasne. Natomiast punkt piąty, jak jest ustęp pierwszy, paragraf drugi, ustęp trzeci, trzy. Chodzi on o te zakupy odżywek i suplementów diety. Tak jak powiedziałem, wychodzimy z założenia, że jeśli ktoś chce suplementację uprawiać w sporcie, w sporcie, który jest sportem dla mnie rekreacyjnym, w sporcie, który nie jest dla mnie sportem zawodowym, to prowadząc czternaście lat klub sportu walki, zawsze mówiłem, panowie, wasza sprawa, wasze pieniądze. I tu y, mamy propozycję, albo wykreślamy ten punkt, y, jeśli chodzi o ten projekt uchwały, albo będziemy zmuszeni zagłosować y, przeciwnie. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny Nowak.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, państw, Panowie Prezydenci, Szanowni Goście. Ja również podzieliłem się swoją uwagą w czasie trwania komisji. W stu procentach przychylam się do mojego przedmówcy, do jego wniosku finalnego. Ja podzielę się swoją uwagą, jakby też swoim malutkim doświadczeniem w tym zakresie sportu. Proszę Państwa, gama odżywek i suplementacji jest tak bardzo szeroka, że wiele z nich, mimo że są dopuszczalne do, do spożycia, są naprawdę na pograniczu dopingu. I uważam, że w sporcie rekreacyjnym sport powinien być przede wszystkim służyć zdrowiu, integracji, kulturze, żeby te, tej szerokiej takim pojęciu takim społecznym. I suplementacja, tak szeroka, tak szeroko określona suplementacja, to niech się odbywa w sporcie zawodowym. A jeśli ma się odbywać w sporcie rekreacyjnym, to za pieniądze uczestników. Powiem też dlaczego, bo, bo generalnie jestem zdecydowanie za tym projektem uchwały, z tym małym wyjątkiem tego paragrafu drugiego z punktem pierwszym, piątym. Jeżeli już ma się odbywać suplementacja, to ona powinna być pod ścisłym nadzorem lekarzy. A w tym sporcie rekreacyjnym tak, tak silnej, silnego nadzoru lekarskiego jednak nie ma. Bo tylko w sporcie zawodowym jest taka bardzo, bardzo szczegółowa, bardzo szeroki zakres badań związany z suplementacją. W sporcie rekreacyjnym oczywiście każdy zawodnik musi mieć kartę sportowca, ale tych szczegółowych badań już nie, nie ma w trakcie uczestnictwa w skali roku robionych, tak szczegółowych badań robionych. Dlatego ja popieram wniosek pana przewodniczącego o skreślenie tego punktu piątego z paragrafu drugiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu radnemu. Bardzo proszę pan wiceprzewodniczący Rady Miejskiej, radny Rafał Łataś.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. No ja muszę się przyznać, jestem nieco zaskoczony, bo mieliśmy przecież komisję, na której dyskutowaliśmy o tej sprawie. Był pan prezydent, był pani, była pani naczelnik um, Wydziału Kultury Sportu, którzy odpowiadali na to pytanie dotyczące suplementacji, dotyczące zakupu odżywek. Dobrą rzeczą w tej uchwale jest to, że poszerzamy katalog rzeczy, które będą mogły uzyskiwać dotację celową z Urzędu Miasta. Nie rozumiem, mówię to zupełnie szczerze, ja nie jestem, chciałem powiedzieć, wybitnym sportowcem, ja w ogóle nie jestem sportowcem, tak więc nie będę jak moi przedmówcy dzielił się swoimi e, doświadczeniami z, z, ze sportem, czy to tym wyczynowym, czy niewyczynowym. Natomiast no jeżeli na rynku są dostępne pewne diety, pewne suplementy diety i nawet jadąc w samochodzie słyszę od jakiegoś czasu w radiu jedną reklamę pewnej, pewnych, pewnej, pewnych suplementów, które są reklamowane przez wybitne osobistości życia sportowego w Polsce, no to zastanawia mnie, dlaczego ludzie, którzy poświęcają swój wolny czas, organizują się w ten czy inny sposób w różnych klubach sportowych, nie mogą w sposób legalny, zgodny z zaleceniem trenera, bo podejrzewam, że nawet w klubach amatorskich jakiś trener jest, bo musi mieć ktoś nad, nad tym pieczę, żeby nie korzystać z odżywek czy suplementów diety. No, zdarzało mi się swego czasu czasami grywać w piłkę nożną. No i nawet po takim godzinnym treningu piłki nożnej piliśmy z kolegami, a, piliśmy z kolegami różne napoje izotoniczne, panie przewodniczący.
Przepraszam. Przepraszam. Aha, okej, okej, przepraszam. Przepraszam, tam nie było dokończenia.
Piliśmy napoje izotoniczne, które z tego co mi wiadomo też są pewną formą suplementacji i pewną formą no, zażywania diety. Dlatego dziwi mnie to podejście i apeluję, abyśmy zostawili to w takim, w takiej formie, tą uchwałę, w jakiej ona jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wiceprzewodniczącemu. Prosimy pan radny Raf Rafał Świerk, przepraszam.
Wysoka Rado, widzimy tutaj jakieś takie tarcia w cudzysłowie, bo to ja uważam dla dobra podjęcia tej uchwały stawiam formalny wniosek o skreślenie tylko tego punktu z całego projektu uchwały e, i podaję go, e, proszę przez pana przewodniczącego ten wniosek pod głosowanie.
Dziękuję bardzo panu radnemu. No ja myślę, że, że, że też wyraziłem się w ten sam sposób, wprawdzie nie powiedziałem, że to jest wniosek formalny, ale musi on być przegłosowany.
Przepraszam, ja mam wniosek formalny też.
No będzie musiał być przeciwny, ale poczekaj chwileczkę. Kochani, sport tak, trampki, piłka tak, suplementy odżywek i suplementy diety nie. Bardzo proszę, wniosek formalny, pan wiceprzewodniczący. Jasne, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, ja zgłaszam wniosek formalny, wydaje mi się dalej idący, bo proszę o pięć minut przerwy. Chcielibyśmy w, w gronie klubu też zastanowić się nad, nad tą propozycją. A to o tym decyduje pan przewodniczący, który jest dalej, dalej idący.
Dobrze, dalej idący oczywiście jest wniosek, jeśli chodzi o przerwę. Ale teraz wnioski są formalne, panie prezydencie. Bardzo mi przykro, musimy dokończyć procedurę. Szanowni radni, kto z państwa radnych jest za ogłoszeniem, ile panie, panie pięciu minut przerwy?
Pięć minut.
Bardzo proszę o podniesienie rąk.
Jeszcze jakbym mógł prosić Państwa o wytrzymanie chwilę. jedenaście, tak? jedenastu radnych za. Kto się wstrzymał od głosu z Państwa radnych? Ile? Ośmiu radnych się wstrzymało, tak? No to wniosek jest jasny. Pięć minut przerwy.
Pięć minut. Dziękuję bardzo.